Tak.
A to sorry, kolejna karta, jednak będę mówił poprawnie.
Dobra.
Niger czarny. Ej, wojna to jest najbardziej...
Dobra, skończyłem bić.
To jest najbardziej pojebany koncept, jeśli chodzi o gry karciane. Bo żeby grać w wojnę, to trzeba mieć max pięć I Q. Ja akurat, ja akurat jestem blisko krawędzi.
Wiesz, Hirko, że potrzeba jest co najmniej y, dwadzieścia I Q, żeby oddychać?
Ale ja mówię o granie w karty, a nie oddychaniu.
Kim, żeby wygrać? Nie, P jeden, jeden, wróć.
A teraz, moi drodzy, oddychacie manualnie. Uuu.
A nie, nie działa to na mnie.
<laughs> A groło, groło, szczaj
O kurwa.
Dobra, zabiliśmy chociaż jednego.
to, szczaj to, teraz, teraz mrugniesz.
Eee,
Bo to czujesz.
Ziggs jest bez Ignite'a.
Bez honoru, kurwa, jest dziwka.
Tak.
Też. W Barcelonie powieszono reklamę Samsunga na katedrze z trzynastego wieku.
A wiesz co powinni powiesić? Gracza Wolibera.
Jeszcze będzie emotki puszczał. Kto skurwa pier... Oby zdechł. Przepraszam.
Co, po tureta kurwa idziesz?
Nie no kurwo zajebana, czemu ja się kurwa nie mogę ruszyć na tym topie?
A, nie udało się.
Nie wiem kurwa, jakby na topie było zbyt mało skurwiałych czempionów. Po chuj grasz Jonę na topie. Śmieciu zajebany.
Próbuję uderzyć w metalową rurę piszczelem.
A myślałem, że to ty na mał... O! O, to jest nielegalne.
Pokazać wam trika?
Kto ma na imię Gerwant, ten debil? Boże, jak dobrze, że Gerwant ma na imię Wiktor. Adrian.
Nie czarodziejska, tylko magiczna. I nie chujara, tylko śnieżka.
Adrian.
To już nie pasuje tak bardzo.
No.
Tak, dobra, bo Swatek robi akcję życia.
Chuja nie rodzice. Wuja.
A?
Wuja, który teraz jest arcybiskupem.
Co ty pierdolisz?
No.
To brzmi tak kers.
Kurwa.
I kurka, co jeżeli on cię zabrał do Włoch tak centralnie przed staniem się arcybiskupem, bo wiesz, chciał zaszaleć z młodym.
No to mu nie wyszło.
Nie, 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 wróć, nie chodziło mi w ten sposób. Wróć!
Dawaj, dawaj, dawaj.
Kurwa. Judasz.
I am sorry.
Zajebiście. Zajebiście.
No, bomba.
Szkoda, że nie wzięliśmy tego Droja, ale... Czy nie mieliśmy w sumie jak.
Hej, cześć, witajcie z tej strony Nervarien. Pokaż dupę.
Pokaż dupę, Damian.
Rzuciłeś. No zobaczymy. Przyszły tydzień trochę luźniejszy od pracy mam, tak jak każdy w sumie. Aha. Ale piękny sposób, żeby, mas- żeby mi napisać, że jest się bezrobotny. To to polega.
Pierdolę.
Ogólnie jutro nie pracuję, pojutrze.
Kurwa!
Ej, większy damage od Addisona. Halo, tutaj mama Addisona. Zajebiście, przedłużamy Waystreaka.
Również pozwalam.
Ale zajebioza.
Ej, mam...
To.
Ale ludzie, ludzie z Ameryki to tłumaczyli bez przecinka i po prostu tasty period, czyli smaczny okres. E, pokażę wam E, film, z, który chłop nagrał przed e, magazynem tego, jak sobie siedział w parku. To są ogólnie skrzynki z bułkami, które używają do hamburgerów i patrzcie, kto je je.
<laughs>
A, a teraz druga rzecz. E, jak wyglądały bułki, które dostali niektórzy ludzie? E, bułki te wyglądały tak.
O, pycha.
Nie wiem, no wydaje mi się, że to, żeby przykuć taką, takiego statystycznego amerykańskiego albo ogólnie fana Marvela, to musi, musi napierdalać przez cały czas coś na ekranie, jakiś lens flare wyjebany z Battlefielda trzy. No nie wiem, no jakby najbardziej losowe, najbardziej losowe, najbardziej losowe efekty, jakie możesz dać w After Effectsie. On by zajebał tą Illaoi, jakby nie był idiotą i nie trafił Klej pizdę! Byłem w sklepie, kupiłem sobie pierś z kurczaka na obiad, zrobiłem ją, zjadłem obiad i o dwudziestej pierwszej idę się spotkać z koleżanką.
Smaczne, smacznej koleżanki.
No, Świrko będzie jadł lisner rybkę na raz.
Bardzo, ja bardzo lubię takie teksty, jak Koreańczycy śpiewają. Jak Koreańczycy śpiewają takie wyzywające teksty, to to bardzo fajnie brzmi.
Niech powiedzą jakiegoś slura w takim razie.
No właśnie. To, to all my Asian niggas.
Kurwa!
Dobrze, dobrze, Caitlyn. Caitlyn jest bogiem.
No co taka Caitlyn robi? Halo, ty.
Sebastian
Nie no, najlepiej jest zawsze, kurwa, no jest zajebiście. We out here in the streets, west side. No. W Ameryce jesteś Crip albo Blood, a w Korei jesteś Chink albo Chong, wiesz co chodzi. Gang gang. We are we out here in the streets, going to the Wong restaurant.
Oj, blisko.
O ja pierdolę.
Ol, złączkowana została. Dawaj swatek, dawaj swatek.
Aha.
Masz.
Kurwa, wyrobiła na combo.
Nie, Brandy pomógł.
Nie mam movement speeda już.
Kurwa, kukulisid.
Najlepszy build na popę to jest...
Palę się! Nie palę się.
O kurwa mać!
Tego?
Ale insek, ale insek!
Zamknij się! Pa, biorę to.
Myk.
No co? Masz. Dobra, łatwo.
I myk.
Chodź tu. A dobra, bo ty, jest, ty jesteś po drugiej stronie barykady, miasto czterdzieści cztery. Pod koniec filmu się będziemy całować, wiesz?
Tak akurat nie jest kurwą. Czyli
A! A!
Jeszcze mi kurwa podaj tą kulę.
Kiluj mnie! No kurwa jebana.
Nie mam, nie mam.
Michu, Michu, byłeś pierwszy w kulach.
No jak sila cfelu! No czemu mnie nie skilowałeś?
Pierwszy w kulach byłeś.
Czemu mnie nie skilowałeś?
Dobra.
Tyś, tyś.
Dobra, statek, jesteś licencjonowanym deklem. Eee. Farmazoniarzem jesteś. Ebron dab, Ebron dab, Ebron dab.
Co ty kurwa mówisz?
Gdzie jest gówno, gdzie jest gówno, gdzie jest gówno? Nie ma.
Kojarzy mi się coś innego.
Tak, rada.